W zeszłym roku powstanie Konfederacji przełamało barierę straconego głosu. Już nie da się dłużej szantażować, że oddany głos na siły ideowe to głos oddany na radykałów, głos oddany na ludzi, którzy nie dorośli do uprawiania polityki, czy głos oddany na ludzi nieskutecznych. Pokazaliśmy w zeszłym roku zdolność do współpracy, pokazaliśmy polityczną skuteczność, pokazaliśmy zdolność do prowadzenia kampanii wyborczej w bardzo trudnych warunkach, nie mając żadnego y, widocznego, mierzalnego wsparcia w żadnym dużym ośrodku medialnym, a wręcz będąc bardzo aktywnie zwalczanymi. Pokazaliśmy dzięki takim osobom jak przedstawiający mnie tutaj wcześniej Marek Szewczyk i wielu ludzi w podobnym wieku, młodym prawnikom, pokazaliśmy skuteczność w sądach, gdzie kilka razy z rzędu wygrywaliśmy po kolei procesy w trybie wyborczym. Tak na marginesie, jeżeli ktoś z Państwa został przekonany przez PiS wizją reformy sądów, ale jednocześnie jest przekonany, że to jest takie trudne, tak strasznie odległe, że jeszcze tam trzeba trzy albo pięć albo dziesięć kadencji, żeby coś się zmieniło, to przyjrzyjcie się Państwo bardzo uważnie trybowi wyborczemu. Tryb wyborczy to jest jedna z bardzo niewielu rzeczy w polskich sądach, która działa. A dlaczego? Bo tam są ustalone terminy. Tam sprawa i rozprawa idzie dzień po dniu. To jest po prostu rozstrzyganie spraw w ciągu kilku dni. Dlaczego tak się dzieje? No właśnie dlatego, że politycy w okresie kampanii wyborczej postanowili sobie zagwarantować coś, czego pozbawieni są Polacy, a więc prawo do efektywnego i skutecznego sądu. I widać, że tam, gdzie jest takie prawo zagwarantowane, a jest to zagwarantowane na poziomie procedur, to jest dokładnie to, o czym my mówiliśmy w poprzednim roku w kampanii prezydenckiej, a więc skrócenie terminów. Tam, gdzie jest zagwarantowane coś takiego, tam młodzi prawnicy są w stanie wygrywać i obronić nasze prawa obywatelskie. Oczywiście do dziś T V P zwleka z publikacją sprostowań w sprawie kłamstw, które na, nas, na nasz temat nadawali, ale sam fakt, że wygraliśmy, już wygenerował pozytywne zainteresowanie i to doprowadziło do sytuacji, zgodnie z którą wewnątrz PiSu panuje przekonanie, że to przez T V P weszliśmy do Sejmu. Tak, proszę Państwa, przez to, że za bardzo nas atakowali. Więc jeżeli ktoś z Państwa się zastanawia, jak to jest, że teraz niektórzy od nas są zapraszani, mimo że nas nie lubią, to to jest właśnie nowa strategia na to, żeby w pewien sposób oswoić Konfederację. Żeby pokazać, że już nie jesteśmy taką siłą antysystemową. Że już się pokazujemy, że już jesteśmy, prawda, tam miłe uśmiechy, miłe słówka, przywitania, pożegnania, ale tak naprawdę wiele się nie zmieniło. Ja od momentu, jak zaczęło być jasne, że mogę wygrać prawybory Konfederacji i że mogę zostać kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej, gdzie oni doskonale mnie znają od wielu lat, bo przecież kilkanaście lat temu, kiedy byłem w Sejmie, pracowaliśmy razem w komisjach.
Jak tylko analogiczną nominację jak ja od Konfederacji dostał Andrzej Duda, to spotykałem go w T V P w programie u Jana Pospieszalskiego i tłumaczyłem mu, co się dzieje na Marszach Niepodległości, jak traktowani są ludzie. Pytałem, co on myśli na ten temat jako prawnik pracujący w Ministerstwie Sprawiedliwości czy u prezydenta. Wysłuchał z zainteresowaniem, nigdy do tych spraw jako prezydent nie wrócił, co ciekawe. Więc w każdym razie te, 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 to całe podejście wobec nas ujawnia się w tym, że od momentu, kiedy uzyskałem szansę na nominację prezydencką, to właściwie prawie w ogóle nie jestem do T V P dopuszczany, ponieważ oni wiedzą, że każde wystąpienie, to za co tutaj zostałem pochwalony przez moich kolegów, że każde wystąpienie, w którym nasze poglądy prezentowane są w sposób spokojny, merytoryczny, przemyślany, uargumentowany, gdzie świadomie unika się niepotrzebnie za ostrych słów. Z każdym takim wystąpieniem tysiące Polaków, a w przypadku czasu najwyższej oglądalności, jakie mają debaty przedwyborcze, jedyna rzecz, której nie mogą nam zablokować, w czasie właśnie takich wystąpień ludzie zaczynają dostrzegać różnice i ludzie zaczynają dostrzegać, że warto popierać polityków młodszej generacji, nie młodzieży, jak złośliwie portretują. Ja w tej chwili, w tym roku zdaje się, skończę trzydzieści osiem lat. Jeżeli to jest ciągle młodzież, no to <laughs> są to standardy chyba młodzieżówek w państwach sowieckich czy chińskiej partii komunistycznej, prawda, gdzie młodzież jest do czterdziestego roku życia. Dobrze jest być młodzieżą, ale z całym szacunkiem, no po trzydziestym roku życia to już jest wiek średni. Oczywiście ciągle gdzieś tam będą atakowali, będą próbowali robić jakieś złośliwe memy, będą próbowali wyśmiewać. My się oczywiście tym wszystkim przejmować absolutnie nie możemy i powinniśmy przedstawić właśnie to, że politycy z tej generacji powinni zastępować tych wszystkich przesadnie skupionych na sobie polityków z generacji okrągłostołowej. Oni już swoją rolę odegrali i naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby oddawać ster młodszym. Jeżeli się popatrzy na historię, jeżeli się popatrzy na wiek przywódców, którzy odgrywali istotne role w historii, to to byli często ludzie trzydziestoletni, to byli ludzie około czterdziestoletni. W czasach, kiedy nasza cywilizacja się kształtowała, ludzie często nie dożywali już wieku sędziwego, ponieważ po prostu warunki życia były dużo mniej komfortowe, więcej ryzyk rodziła działalność publiczna, nie tak jak dzisiaj, że można co najwyżej opluć się w mediach albo postraszyć Trybunałem Stanu, który nigdy nikogo nie skazał i pewnie w tym ustrojowym, obecnym reżimie nikogo nie skaże. Ale można było po prostu za prowadzenie niekorzystnej polityki stracić życie. I to była realna sankcja. To była sankcja, która wpływała dyscyplinująco na tych, którzy chcieli zdradzać swoją ojczyznę. A kiedy my, właściwie koledzy ze Śląska, zrobiliśmy happening, który nawiązał do pewnej polskiej tradycji a nie sugerował dosłownie, żeby komuś coś zrobić. Mam na myśli ten nieszczęsny happening z szubienicami, za który do dzisiaj niektórzy nasi koledzy ciągani są po prokuraturach, żeby zeznania składać i się tłumaczyć, no to nagle jest wielka wrzawa, prawda? Jak to jakaś odpowiedzialność za to, jak ktoś reprezentuje swoją ojczyznę na forum międzynarodowym. My uważamy, że tutaj nie ma miejsca na, na kompromisy i mi się wydaje, że to nasze bezkompromisowe podejście zaczyna być doceniane. Oczywiście nie przez wszystkich, nie ma tu żadnych złudzeń. To nie będzie tak, że nagle wszyscy zaczną nas klepać po plecach, dlatego że jesteśmy merytoryczni, bo niektórzy po prostu głęboko z nami nie zgadzają się światopoglądowo. I to jest lewica. I to trzeba sobie powiedzieć bardzo wprost. Byłem w wywiadzie u pani Biedrzyckiej dla Super Expressu i pyta, co z tymi wszystkimi ludźmi, którzy są tak zaczarowani przez prosocjalne podejście PiSu, który wprowadził tyle różnego rodzaju transferów i tak dalej, i tak dalej. Powiedziałem wprost, my nie jesteśmy ofertą dla wszystkich. Jeżeli ktoś najbardziej w polityce ceni transfery i to, że coraz więcej pieniędzy przepływa przez budżet centralny, że podatki będą coraz wyższe, a transfery również coraz wyższe, no to to jest polityka stricte lewicowa. Gdybym ja chciał uprawiać politykę stricte lewicową, to pewnie będąc licealistą nie trafiłbym do Młodzieży Wszechpolskiej, tylko może tak jak Adrian Zandberg zaczynałbym od działalności przez wiele lat w Młodych Socjalistach. Mało znany fakt, Adrian Zandberg podobno jako młody socjalista kontestował zarówno wejście do Unii Europejskiej, jak i do NATO z pozycji lewicowej. Teraz ten wątek jest wyciszony w jego publicznej działalności. <clears throat> Tak więc mniej więcej wygląda w dużym skrócie ta, ten kontekst pojawienia się i Konfederacji, i mojego na scenie politycznej. I sądzę, że to daje dużą nadzieję, dużą nadzieję na pewien przełom. Nie wiem, czy Państwo już to czują, ale mi ta nadzieja towarzyszy od dłuższego czasu, że nasze pokolenie przeprowadzi nasze, takie powiedzmy dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat młodsze, dziesięć, piętnaście lat starsze, ale że w tej generacji w Polsce jest to okno szansy, żeby przeprowadzić duże zmiany. Kilka dni temu rozmawialiśmy o strategii kampanii wyborczej. Zastanawiamy się, jak ostro iść w tej kampanii, prawda? Jakie hasła wyeksponować. Jest piątka Konfederacji, kto jest naszym przekonanym sympatykiem, to to śledzi. Wie, z jakimi hasłami szliśmy w zeszłym roku. Są postulaty, żeby więcej mówić o reformie ustrojowej. Próbujemy nie dać się zaszufladkować po żadnej ze stron sporu o sądy. Połowa zaproszeń medialnych, gdzie jesteśmy przez ostatnie tygodnie zapraszani, to żebyśmy mówili o sądach, czy rację ma Trybunał Konstytucyjny, Ministerstwo, czy Sąd Najwyższy, czy K R S, czy ujawnić listy poparcia, nie ujawnić, tak bez końca. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, jak strasznie trudno jest nam, naszym posłom, naszym liderom, yy, uczestniczyć dzień w dzień w tych dyskusjach i spróbować wyminąć ten jałowy zupełnie spór, który absolutnie do niczego nie prowadzi, i wrzucić coś z naszego programu, z tego, co my uważamy rzeczywiście za istotne. A w przypadku zjednoczenia trzech środowisk, czyli narodowego, konserwatywnego i wolnorynkowego, wolnościowego, No to obrona tych pryncypiów jest dla nas ważna. A o to dziennikarze prawie wcale nie pytają. I przyjrzyjmy się na chwilę kontrkandydatom, jakie oni mają w tych sprawach podejście. Przez dziennikarzy często bezrefleksyjnie jako prawicowy przedstawiany jest pan prezydent urzędujący Andrzej Duda. Jeżeli przyjrzeć się nie jego słowom, słowa też zasługują na analizę, ale to osobny temat, ale jeżeli przyjrzeć się nie jego słowom, ale jego czynom, to moim zdaniem tej prawicowości naprawdę trudno jest dostrzec. Prezydent ma inicjatywę ustawodawczą. Oczywiście można powiedzieć, że prezydent przedstawi projekty ustaw, ale większość sejmowa nie będzie chciała ich przegłosować. No ale to byłby konkret, gdyby większość sejmowa musiała odrzucić projekty konserwatywne prezydenta. Zadajmy sobie pytanie, ile pan prezydent Andrzej Duda, jako prezydent przedstawiany przez dziennikarzy sprzyjających PiSowi jako prawicowy, przedstawił prawicowych projektów ustaw. Yy, trudno sobie takie przypomnieć. Zastanówmy się, w ilu sprawach ważnych dla konserwatystów i sprawach kontrowersyjnych zabrał głos w sposób jednoznaczny, na sposób konserwatywny. Byłoby bardzo trudno takie sprawy wskazać. Może poza jedną, gdzie powiedział, że gdyby dostał ustawę o ochronie życia nienarodzonego, to on by ją podpisał. No ale przecież jako prezydent ma inicjatywę, nie podpisuje. A równolegle wysyła sygnał w zupełnie drugą stronę w sprawach światopoglądowych. To, co ostatnio powiedział, że gdyby dostał na biurko ustawę w sprawie nadania jakichś tam przywilejów osobom pozostających w związkach homoseksualnych, to on by rozważył to podpisywanie, że on w Pałacu Prezydenckim to często gości homoseksualistów, nigdy tak nie powiedział na marginesie, nie wiem, o narodowcach, monarchistach, konserwatywnych liberałach. No oczywiście byłaby to nieprawda. Przez pięć lat nie zaprosił nikogo z nas na żadną dyskusję, na żadne wydarzenie, które organizuje. Poza teraz już w kampanii wyborczej pierwszy raz Jakub Kulesza, przewodniczący Koła Konfederacji, ja jako jego zastępca, byliśmy zaproszeni na konsultacje w sprawie ustawy o sądach. No ale to były konsultacje, które się odbyły z inicjatywy, z inicjatywy, z inicjatywy, zdaje się, Platformy, czy Platformy Lewicy i P S L. Jakoś w tym układzie, więc tak naprawdę my byliśmy niejako tam na doczepkę. Więc, więc, więc tutaj zdecydowanie pan prezydent podkreśla swoją otwartość w kierunku środowisk lewicowych. Ja zawsze jeszcze omawiając, bo po prostu trzeba to rzetelnie omówić, to są wybory prezydenckie. Pan prezydent Andrzej Duda walczy o reelekcję, więc mimo że jest głową państwa i z tego tytułu ze względu na pełniony urząd zasługuje na szacunek, to jako kandydat w wyborach zasługuje na krytykę. Ja bym chciał, żeby prezydentem była osoba, która cieszy się pełnym autorytetem, której nie muszę krytykować, ale tak to jest urządzone, że niestety tej krytyce pana prezydenta poddać musimy. Więc idźmy dalej z tą krytyką. Sprawa sformowania Komitetu Obchodów Stulecia Marszu Niepodległości. Proszę Państwa, kto z Państwa w ogóle zwrócił na to uwagę? Byłem jedną z pierwszych osób, które to skrytykowały, jak tylko ten projekt powstał. Otóż, po pierwsze, ustawa o sformowaniu Komitetu Stulecia, Stulecia Obchodów Mar- yy, Polskiej Niepodległości nie była w ogóle potrzebna.
Prezydent może sformować przy swoim urzędzie dowolną grupę doradców w dowolnej sprawie bez żadnej ustawy. Nie spotkała pana prezydenta za tą ustawę żadna krytyka, bo nikt chyba poza nami nie zajrzał do tej ustawy, nie zaczął analizować, o co tam chodzi. Po co była ta ustawa? No oczywiście nie po to, żeby sformować komitet obchodów, tylko ta ustawa była po to, żeby stworzyć kanał transferu pieniędzy. Kanał transferu budżetowych pieniędzy na tak zwane obchody, gdzie były tam uruchomiony specjalny jakiś taki system, ni to grantowy, ni to dotacyjny, żeby miliony poszły po prostu do różnych organizacji. Czy choć złotówka z tych milionów trafiła może na przykład do Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, które przez dziesięć lat ożywiło obchody Święta Niepodległości z poziomu zero urzędowych oficjałek do poziomu wydarzeń w całym kraju, na które przychodzą tłumy. Ani złotówka. A może na przykład do tego komitetu obchodów choć jedna osoba została zaproszona ze środowisk, które organizowały Marsze Niepodległości. Pewnie już się Państwo domyślają odpowiedzi. Ani jedna osoba nie została zaproszona. Co więcej, ani jeden kombatant sprzyjający nam światopoglądowo. Zostało to tak skonstruowane, że także spośród właśnie kombatantów związanych z Narodowymi Siłami Zbrojnymi nie znalazł się nikt. Jak zaczęliśmy pytać, jak to możliwe i tak dalej, to się okazało, że poszli urzędnicy Kancelarii Prezydenta takim kluczem, że jest takie ogólne porozumienie organizacji kombatanckich. W tym ogólnym porozumieniu organizacji kombatanckich prym wiedzie Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, no i tam ktoś jest ze Światowego Związku, więc już nie trzeba ze Związku Kombatantów Narodowych Sił Zbrojnych. Ale kto jeszcze się znalazł w tym Komitecie Obchodów Stulecia Niepodległości? Znalazł się tam pan Guz ze Związków Zawodowych. Z takiego klucza, że związki, no oczywiście tak bardzo zaangażowane w temat niepodległości, że nie może być bez związków. Tylko dlaczego akurat znalazł się pan Guz, który wraz ze swoimi kolegami uczestniczył w blokadach Marszów Niepodległości? Znalazła się też lewicowa, marksistowska w mojej opinii, partia Razem, ponieważ został tam przyjęty klucz, że partie czy komitety, które w ostatnich wyborach przekroczyły próg finansowania. No ale przecież urzędnicy i prawnicy od pana prezydenta, którzy to pisali, nie są głupi. Wystarczy, że spojrzeli w wyniki wyborów, jeśli nie mają ich w głowie, to zajrzeli na Wikipedię i widać było, że przekroczyła to partia Razem, nie przekroczył tego na przykład Ruch Narodowy. Więc moja hipoteza, moja teza brzmi następująco. Komitet Obchodów Stulecia Niepodległości przez prezydenta Andrzeja Dudę celowo został sformowany w ten sposób, żeby nie znalazł się tam nikt z niepoprawnej politycznie prawicy. I żeby znalazły się tam osoby o poglądach lewicowych, centrowych czy nijakich. Po to, żeby po pierwsze nikt z ideowej prawicy, czy to wolnościowej, czy narodowej, czy bardziej konserwatywnej. Żeby nikt nie patrzył na to, jak są wydawane te pieniądze, które sobie na to przeznaczyli, żeby nikt nie kontestował pewnej ogólnej formy, którą temu nadano. A jaka to jest forma, to można wyraźnie też usłyszeć w przemówieniach pana prezydenta Andrzeja Dudy i zobaczyć w jego gestach. Takich gestach jak na przykład już to symboliczne niepalenie w okresie Adwentu nigdy, prawda? Chyba może teraz ostatnim, w ostatnim roku, dopiero dziewiętnastym, jak apelowaliśmy o to, nagłaśnialiśmy, to może pierwszy raz pojawił się jakiś taki sygnał, że w Pałacu Prezydenckim zapłonął wieniec adwentowy, a wcześniej tylko ciągle świece chanukowe, świece chanukowe i oczywiście opowiadanie przy każdej okazji, że Polska, prawda, jest państwem Polin, że tutaj wielokulturowość to esencja naszej tożsamości narodowej, a nacjonalizm zły. Ile razy pan prezydent to podkreślił, że nacjonalizm zły, to ja już nie zliczę. Ostatni raz słyszałem to osobiście z jego ust w trakcie jego własnego wystąpienia w Sejmie na inauguracji Sejmu tej kadencji. Przyszedł, zamiast powiedzieć coś pozytywnego, mając przed sobą świeżo wybranych do Sejmu narodowców, wolnościowców, tradycjonalistę Grzegorza Brauna, zamiast może zrobić jakiś ukłon, przecież już wiedział, że idzie kampania prezydencka, bo czasem mówią do nas tacy bardziej pojednawczo, czy niekiedy wręcz naiwnie nastawieni sympatycy PiSu. No czemu wy się nie dogadacie, przecież to można się dogadać, robić coś razem. No łatwo jest tak powiedzieć, ale <laughs> patrzmy, jak się zachowuje druga strona, prawda? No i prezydent Andrzej Duda przychodzi do Sejmu, wygłasza przemówienie tak ogólne, że mógłby je bez zmiany jednego słowa wygłosić Aleksander Kwaśniewski, no i między innymi, między wierszami, po raz kolejny krytyka nacjonalizmu. Czy mamy zamiar być tak jak narody zachodnioeuropejskie narodem, który prze, przeprasza za to, że jest narodem? Czy śladem niektórych intelektualistów z Anglii y, mamy przepraszać za to, że jesteśmy narodem zbyt chrześcijańskim, zbyt białym, że mamy tutaj intencjonalnie zwiększać sobie poziom imigracji, żebyśmy byli bardziej zróżnicowani? Czy to naprawdę jest y, projekt prawicowy? Ja czasem próbuję na język angielski tłumaczyć, co się w Polsce dzieje. Między innymi musieliśmy wydać po Marszu Niepodległości ze dwa lata temu taką deklarację, w której porządkujemy troszeczkę sprawy związane z ideą narodową, z pojmowaniem narodu. Byliśmy, Państwo pamiętają, pewnie bardzo wyraźnie oskarżani o jakiś rasizm, faszyzm i tak dalej. Do dziś się sprawa ciągnie tak na marginesie z tym, że politykiem Guyem Verhofstadtem, który ma być przed polskim sądem pociągnięty do odpowiedzialności. Zobaczymy jeszcze, czy przyjedzie. Nie sądzę, ale to zostawmy. I tłumacząc ten dokument, bo poprosiłem o przetłumaczenie tego dokumentu na język angielski, żeby puścić go do znajomych z innych kręgów politycznych, żeby popatrzyli, co my tutaj dyskutujemy. Tłumacząc ten dokument, zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, której my w Polsce nie rejestrujemy, a mianowicie używany w pozytywnym kontekście termin z polskiej historii, z pierwszej Rzeczpospolitej, termin wielokulturowość, który jest słowem przewodnim w języku pana prezydenta Andrzeja Dudy, i negatywnie oceniany termin multikulturalizm, w języku angielskim to jest jedno i to samo słowo. To rozróżnienie stworzone w języku polskim nie istnieje w języku angielskim. I to nam powinno troszeczkę dać do myślenia. To znaczy, jeżeli mamy polityków, którzy tak bardzo kładą nacisk na tą wielokulturowość, to zadajmy sobie pytanie, dokąd ma to nas doprowadzić. I to jest rzecz, której oni nigdy nie mówią. Ja wiele zastanawiałem się teraz przed wejściem w tą kampanię prezydencką, jakim językiem dokładnie mówić o kwestiach narodowych, o kwestiach polityki migracyjnej, bo ledwo człowiek dotknie tego tematu i zaraz jest oskarżany o wszystkie najgorsze rzeczy. Trudno jest znaleźć język, który byłby powszechnie uznany za po prostu zdroworozsądkowy i odwołujący się do naszych wspólnotowych interesów. Jako narodu, który chce przetrwać, chce żyć w swoim państwie, chce przekazać dzieciom swoją własną kulturę i nie mieć takiego problemu jak w Anglii, że tam nawet jak eurosceptycy się organizowali, żeby robić manifestacje za wyjściem z Unii Europejskiej, to na te manifestacje mało kto przychodził z brytyjskimi flagami, bo mogłoby to już być takie niepoprawne politycznie. Nie chciałbym, żebyśmy kiedykolwiek jako naród stali się tak zaszczuci poprawnością polityczną, ale żebyśmy się nie stali, to ktoś musi aktywnie temu przeciwdziałać. I tutaj pojawia się rola liderów politycznych. Liderzy polityczni nie mogą wysyłać dwuznacznych sygnałów. Nie mogą mówić, że jak im ktoś coś na biurko przyniesie, to podpiszą. Zwróćcie Państwo uwagę, że w ostatnich dniach doszło w polskiej polityce do jednej rzeczy, moim zdaniem, na swój sposób ważnej. Nie powiem, że bardzo ważnej, bo to byłoby za duże słowo, ale ważnej. A mianowicie jeden z polityków obozu rządzącego, oczywiście mający w tym swój własny interes, rozgrywający tam wewnętrzne gry, to jasne, ale nazwał po imieniu, że podpisanie traktatu lizbońskiego było błędem. To zrobił, zdaje się, pan Zbigniew Ziobro na swojej konwencji swojej partii Solidarna Polska. Pierwszy raz komuś przez usta przeszło to, co my mówimy od zawsze, że podpisanie traktatu lizbońskiego było błędem. I tutaj dochodzimy do naszej wizji polityki międzynarodowej, polityki europejskiej. Jak ta polityka powinna być zorganizowana? Siły tak zwane centroprawicowe, do których sam przez lata zaliczał się PiS, ale też Platforma, dodajmy to, zawsze uznawały za oczywiste, że trzeba popierać integrację europejską. Oczywiście zawsze mówili trochę za Kościołem, trochę za Janem Pawłem drugim, że oni to będą robić, ale w takiej bardziej chrześcijańskiej wersji. To rzecz charakterystyczna, ujawniająca się tu myślenie życzeniowe, ponieważ poza Polską nikt nigdy nie planował jakiejś integracji europejskiej, przynajmniej nie w ostatnich dziesięcioleciach w bardziej chrześcijańskiej wersji.
I, i w ten sposób integracja europejska była dogmatem, którego nikt nie kwestionował. I w ten sposób dogmatem było to, że trzeba negocjować kolejne dokumenty, a następnie je podpisywać. I pierwszy raz teraz ktoś to zakwestionował. A my zadajemy jedno bardzo niewygodne pytanie, uczestnicząc w różnych spotkaniach i debatach medialnych, a mianowicie, jak to jest, że Unia Europejska może nam w tej chwili narzucać różne sprawy. Na przykład premier Morawiecki wczoraj był w Brukseli, chcąc wyjść naprzeciw, nie wiem, czy tam negocjować, czy jaką ma strategię, nie mam bladego pojęcia, co stoi za tą propozycją, ale zaproponował trzy nowe ogólnoeuropejskie podatki. Podatek węglowy, podatek cyfrowy i podatek od jednolitego rynku europejskiego. Co więcej, nie odrzucił jednoznacznie oceniania naszej praworządności, tak zwanej, bo to nie wiadomo do końca, co to ma być, przy rozdawaniu środków unijnych. Rząd w poprzednim roku cofnął się w sprawie sporu o Sąd Najwyższy, a wczoraj cofnął się jeszcze bardziej, nie kontestując w ogóle tej idei, że ktoś nam będzie oceniał, czy my mamy praworządność i na tej podstawie wydzielał środki unijne. I teraz, jak to jest, że to wszystko jest możliwe? No to jest możliwe poprzez traktat lizboński, który wniósł, zniósł w bardzo wielu kwestiach zasadę jednomyślności. I w tej chwili można nas przegłosować. I to się nie stało samo. Szef delegacji PiSu do Parlamentu Europejskiego, pan Ryszard Legutko, wyraźnie i jednoznacznie w wywiadzie dla tygodnika Do Rzeczy powiedział jakiś czas temu, my wyobrażaliśmy sobie to wszystko inaczej. My myśleliśmy, że to będzie klub, który siedzi przy stole, rozmawia o najlepszych rozwiązaniach dla Europy, spiera się na argumenty. A oni po prostu nas przegłosowali. No i zastanówmy się, czy może była jakaś grupa w Polsce, która ostrzegała. Czy była jakaś grupa, która mówiła, że to działa właśnie w ten sposób? Była, tylko nikt jej nie słuchał. To były siły, które w tej chwili są zgromadzone w Konfederacji. Moim zdaniem nie ma lepszego dowodu naszego realizmu politycznego niż to, co dzieje się w tej chwili w życiu naszego państwa publicznym i w życiu na styku, w życiu międzynarodowym, na styku naszego państwa i polityki unijnej. To jak, za przeproszeniem, nasz rząd jest czołgany w tej chwili w sprawach, w których prowadzi nieudolne reformy, to fakt, które nie przynoszą dobrych skutków, to fakt, ale jednak to jest polski rząd. I nagle przychodzi zewnętrzna instytucja unijna i mówi, tej instytucji nie ma. Wprawdzie ustalił ją ważną ustawą Sejm, ale naszym zdaniem jej nie ma, bo to już nie jest zgodne z zasadami praworządności. No proszę Państwa, to jest całkowite przewrócenie normalnych zasad prawnych i ustrojowych do góry nogami. Tylko nasz problem jest taki, że nikt tego nie nazywa po imieniu, bo większość dziennikarzy to popiera i większość klasy politycznej przez lata to popierała albo popiera dalej. Pisowcom bardzo trudno jest to nazwać po imieniu. Dlatego, że oni zainwestowali całe swoje biografie polityczne, a niektórzy naukowe, będąc prawnikami, z doktoratami, z tytułami, z habilitacjami, Dokładnie w popieranie właśnie tego. Ja pamiętam, jak zaczynałem studia na Szkole Głównej Handlowej i miałem przedmioty prawne i tak słucham o tym prawie unijnym, o prawie narodowym i tak dalej. W końcu mi się nasunęło takie pytanie, bo ja wtedy związany z tymi środowiskami niepoprawnymi politycznie, jak do tych wszystkich zasad prawnych ma się to prawo europejskie? Jak na przykład normalnie w prawie jest taka zasada, że albo jest przepis, albo go nie ma, no jak jest przepis, to się wtedy coś tam robi, a jak go nie ma, to nie ma. A w prawie europejskim prawo miękkie, prawo twarde, prawo półmiękkie, półtwarde, prawda? Jedno oddziałuje na drugie, nigdy nie wiadomo, kto decyduje. No i mi powiedział wtedy tak nieoficjalnie, poza wykładem jeden z profesorów wprost, do tych klasycznych zasad wywodzonych z prawa rzymskiego to ma się nijak. To jest jakaś zupełnie nowa jakość. Tylko nikt tego publicznie nie mówi. Jeszcze jeden na przykład. Widzę, że Marek Szewczyk już tutaj staje, żeby prowadzić dyskusję, więc zaraz do niej przejdziemy. Jeszcze tylko dam jeden przykład, który ładnie obrazuje kwestię naszej suwerenności na styku z Unią i miękkości naszych polityków. A mianowicie to, co oficjalnie nazywa się unijną polityką klimatyczną. Ja uważam, że dużo bardziej adekwatne słowo to polsko-unijna wojna przemysłowa, bo chodzi o to, żeby naszą energetykę częściowo zamknąć, częściowo zmienić i po drugie, żeby uczynić przemysły energochłonne w Polsce dużo droższymi, a więc żeby likwidować polskie przewagi konkurencyjne. To się dzieje w branży transportowej, w różnych innych. No i teraz zwróćcie Państwo, jak wygląda informowanie mediów o... W zeszłym roku pod koniec to mieliśmy podwyżki cen prądu. Podwyżki cen prądu wynikają z polityki Unii Europejskiej, ze zmiany regulacji. I teraz, czy Państwo włączą T V N, czy Państwo włączą T V P, to się Państwo dowiedzą, że albo winny jest PiS, albo Platforma. A nikt nie powie prawdy, że winna w tej sprawie jest Unia Europejska. PiS i Platforma mogą się przerzucać odpowiedzialnością. Są takimi samymi partiami, które popierały Unię Europejską, jej kompetencje do decydowania o tym, jak ma nasza energetyka wyglądać. I właśnie dlatego nie mówią tego w tych swoich zaprzyjaźnionych mediach, co my jako jedyni podkreślamy, że to Unia Europejska narzuca nam w tym zakresie niekorzystne zasady. I tutaj uważam, że szansa na wybór prezydenta Rzeczypospolitej, który ma poglądy niepoprawne politycznie, mówi takim językiem i mówi to wszystko otwartym tekstem, to jest szansa nie tylko dla naszych środowisk, to jest szansa po prostu dla naszego państwa. Ci politycy, którzy stworzyli PiS, Platformę, te wszystkie inne partie, którzy pochodzą z takich rodów politycznych, jak Władysław Kosiniak-Kamysz, teraz przedstawiający się jako nowa twarz, wcześniej w rządzie Tuska, polityk po ojcu, też P S L-owcu, po P S L-owskim polityku, czy takie nieudane produkty S L D, jak Robert Biedroń, który tam był na lokalnym poziomie, niewybrany, później odszedł, wrócił, czy przeszczepy właśnie z branży medialnej, jak pan Hołownia. Ci politycy nie wprowadzą żadnej nowej jakości do przywództwa politycznego w państwie polskim. Natomiast my jesteśmy do tego zdolni. Ja sądzę, że ze swoim doświadczeniem kilkunastoletnim jestem do tego zdolny i, i merytorycznie, i mentalnie przygotowany. Nie ma takiego ośrodka w Polsce, takiej osoby, takiej grupy, która przyjdzie i nie wiem, zastraszy mnie i powie, słuchaj, ja tego masz nie mówić. Po prostu nie ma takich ludzi. Mam swoje przekonania, nie zmieniam.
I na tym może zakończę, przejdziemy do dyskusji.